Epka Nimo Fit Oki.
Sam za sceną, ciągle cię szukam jak Nemo. Możesz mi powiedzieć wprost, możesz mi powiedzieć wprost. Sam za sceną, ciągle cię szukam jak Nemo. Możesz mi powiedzieć wprost, możesz mi powiedzieć wprost. Jestem zapoznany z blokiem, jak kokaina. Nawet jeśli jest ciężko, jak właśnie walczysz z depresją. Też miałem parę prób, zanim cokolwiek udało się. I gdyby się udało, wtedy to byś nie usłyszał mnie. Ja wierzę tylko w Boga, Boga, Boga. Jak się boisz, no to wypierdalaj z koła. W głowie jedna droga, albo ja, albo oni. Zawsze wchodzę
Nie no, widzowie, to jest cukrzyk dance type song, to uspokójcie się.
all in, choćbym miał to przepierdolić. Żyję bez serca, żyję bez niego, bo za dużo miejsca w nim było dla każdego. Nie wbili w nie noża, tylko wjebali maczetą. Wysoki sądzie, ten wers napisał mi beton. Sam za sceną, ciągle cię szukam jak Nemo. Możesz mi powiedzieć wprost, możesz mi powiedzieć wprost.
Nie no, fajny ten refren, co wy kurwa, co wy tacy hejterzy kurwa Szpaka się staliście?
Sam za sceną, ciągle cię szukam jak Nemo. Możesz mi powiedzieć wprost, możesz mi powiedzieć wprost.
Mam czarną chmurę nad głową, wygląda, jakbym miał afro.
Już widzę, jak sobie to włączasz? No to też racja. A się kurwa, żeby się nie zdziwił, jak za 2 tygodnie na Brownie wleci.
Wczoraj odszedł mój kocio i pożegnałem się z babcią. Mimo to wciąż dowiozę jak Glovo. Pierdoli się to i owo. Kupiłem dom za parę milionów, mimo to wciąż tęsknię za tobą. Nie umiem docenić nic, docenić nic, póki nie stoję na scenie. Simba to jest mój G, prawdziwy typ, hej good 47. Nie słuchaj, jak mówią ci, że są prawdziwi, bo to jak i Vivi to kłamstwo. Powiedzą wszystko, by zobaczyć las, a czas weryfikował nas.
Żyję bez serca, żyję bez niego, bo za dużo miejsca w nim było dla każdego.
Szybko reakcję zmienili widzowie, no. Masakra.
Nie wbili w nie noża, tylko wjebali maczetą. Wysoki sądzie, ten wers napisał mi beton.
To ja jutro mówię, że się zgadzam z Konopskim. <laughs> Tak, 100% prawda.
Sam za sceną, ciągle cię szukam jak Nemo. Możesz mi powiedzieć wprost,
Możesz mi powiedzieć wprost.
Sam za
Nie no to git, to git, to git, to fajne. Dobra, to zobaczymy jeszcze tylko to. <laughs> Bo tu Gipsior jest na ficie. Igi Wajma był wczoraj.
Chciałem być wolny, zabrałem głos. Bałem się wojny, o własny los. Mam powody zawsze doceniać karmę. Życiową szansę chwyciłem w dłoń. Za każdą lekcję, jak smakuje szczęście. Oddałem już więcej niż talent i serce. Czuję się dobrze, idąc pod prąd. Mijając owce, znalazłem trop.
Zepsuł mnie ten hip-hop i uratował życie. Na czwartym piętrze w bloku zbudowałem satelitę. Nie miałem tu wbite co gadali, a mówiłem, że tak. Przejmowałem się, ale nigdy nie dałem wygrać wam. W głowie barykady, nie chcę o tym gadać. Czasem łzę uronię, ale tylko pośród stada. W sądzie zakończona sprawa, nie znajdziecie na mnie białka. Jakbym mógł zawieść osiedle, tam Szpaku to jest marka. Pisali Mati pobił z kolegami kogoś. Gówno prawda, było solo, mamy honor. Rap jest moją bronią, niech na dobre tak zostanie. Pomyślałem pod twym domem, jak mnie kurwa oszukałeś, miałem 19 lat.
<laughs> Szpako wygląda jak Krzysztof Gonciarz w tym ujęciach, bez lipy, no.
Nie kurwa oszukałeś, miałem 19 lat, jak miałem pierwszą dziewczynę. Nie, że nie szukałem, a za bardzo się wstydziłem. Dzisiaj gramy festiwale na 20 koła ludzi. Co dzień proszę Boga,
Czy Żabsona widziałem? Ta, niestety widziałeś mi wczoraj, no.
żeby siebie w tym nie zgubić. Oglądamy filmy, popalamy kali. Wierzę,
No nie, ale to jest drugi numer zepki i kurwa wszystko jest w porządku.
że to wszystko się nigdy nie wypali.
Siema Pasior.
My tyle w sobie mamy, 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 mamy. Obiecuję, zrobię wszystko, żeby nie pozdychały.
Chciałem być wolny, zabrałem głos. Bałem się wojny, o własny los. Mam powody zawsze doceniać karmę. Życiową szansę
Cześć, że jego łańcuch kosztuje 600 koła i się świeci i się ładuje na USB-C. No tak wygląda, bo to kurwa te zawieszki to jest jakieś kurwa nieporozumienie, to kosztuje. Chciałem Samirowi zrobić zawieszkę jako kurwa jego dobry kolega. Kurwa zawieszka droższa niż łańcuch? Ja pierdolę.
Karmę, życiową szansę chwyciłem w dłoń. Za każdą lekcję, jak smakuje szczęście. Oddałem już więcej niż talent i serce. Czuję się
Brakło kaski, widzowie, ponieważ od jutra zarabiam 5000 zł. Gdzieś około jutra, około godziny 16 mój oficjalny statement to powrót do 5 koła netto miesięcznie, no.
dobrze, idąc pod prąd.
<laughs>
Mijając owce, znalazłem trop.
Śmieszy was, że ktoś zarabia piątkę miesięcznie? Ja pierdolę, kto was tak zniszczył?
Polski rap, psychiatryk złamał tu nie jeden byt. Ludzi smutny korowód, milion złotych to jest nic.
Ja? <laughs> Ja pierdolę.
Czekam, aż ktoś z mojego rejonu zrobi to, co każę. Trzymam kciuki w tej krainie, rzuci jak prawdziwy facet. Pillow talk, ja z depresji mam śmieszki. Potem 9 lat ciężko mi jest na powierzchni. Nikomu nie mówię tu, że zdycham. Nie wiem, czy cieszyłaby mnie diamentowa płyta.
Z Lafayette wnoszę ciuszki na pokład, ale to nie zmaże bólu wrażliwego chłopca. Z bólem pisze się ta zwrotka. No i chuj, szpaku, trafiliśmy już dużego lotka.
Oglądamy filmy, popalamy kali. Wierzę, że to wszystko się nigdy nie wypali. Motyle w sobie mamy, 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 mamy. Obiecuję, zrobię wszystko, żeby nie pozdychały.
Chciałem być wolny, zabrałem głos. Bałem się wojny.
Fajne te numery, nie wiem skąd was tyle kurwa mowy nienawiści. 1000 kobiet. Oho, co to jest za klip?
1000 kobiet, a ja myślę o tobie. Całą noc, całą dobę ona tańczy w mojej głowie. Serce czeka, ale powiedz ile jeszcze.
No to dziwne akurat.
Pełen klub, a patrzę tylko na ciebie. Mówi Mati do mnie, każdy kto mnie kocha, wiesz. Ja nie piję, ale z tobą bym najebał się. Nie jestem pizda, nie pozwolę cię obrazić. Jestem nieśmiały, tylko kiedy my gadamy. Chodzę tylko w Supreme, chodzę tylko w Nike. Reaguję agresywnie.
No to kurwa dyrektorem klipu, dyrektorem był Julio Mendoza. To takie, to akurat mi nie siedzi, ale tamte dwa co puszczaliśmy kozak. Jeszcze jest ten Szpaku Dims Mati.
Najlepszy w Polsce, napisałem tą historię na dnie. Wszystko na jedną kartę, nic nie miałem poza Majkiem. Po Cerberze nagrałem z 30 fitów w pół roku, ale większość im zabrałem, byku. Wyjebałem parę traków, dziś to tylko liki. To nie praca, chociaż żyję z niej dla muzyki, bo poza nią nic już się nie liczy dla mnie. To prawdziwa miłość, wszystko powiem tobie, skarbie. Eryk, mogłeś ociąć metki i pokazać jaja wtedy. Hip-hop to nie TikTok, liczę, że to skumasz kiedyś. O kim mówicie na trakach, wiecie tylko z kolegami. Można tylko gdybać, to różnica między mną a wami. Nie zamknąłem Google, tylko wziąłem swoje ręce. Masz wydziarane logo, wiedz, że nosisz moje serce. To dla fanatyków, co rapują za mnie wersy. Konkuruję z topką, tylko czuję się jak Pepsi. Nie dźwignąłem w życiu paru rzeczy, odjebałem kurwa jeszcze więcej. Porobione to głupoty robię, ale nigdy w głowie, żeby krzywdzić dzieci.
Kurwa, fajne te klipy wizualnie są i ogólnie wszystko fajne tu jest.
Dwie maczety tak jak Leonardo, gdybym się nie cofnął, to bym siedział dawno. Yo, w duszy zawsze grał mi hardcore. Cały w sosie jak pizza, nie mącę tak jak pizda. Street life, bez niego nie znaczy nic nasza muzyka. Jak wpadam z ekipą, to ochrona pyta, czy będziemy grzeczni.
Jestem dziki, nie oczekuj nic od bestii. U paru słów sobie wokół mieszkam. Bum, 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 ciągle słucham serca. Small city life, robię dym z wiaderka. Uderzają boks, ja ściągam make-up. Tamten słusznie walił, w łeb tylko porywał. Wszyscy mieli gdzieś, czy to indika, czy sativa. Każdy wie, że to mój ruch, a to EP to stempel. Mati Cox, bo podpala osiedle. Zawsze miałem w dłoni zioło, czułem.
No git, kurwa. No, powiem wam, poprzeczka wysoko teraz w rap grze.